Witajcie, kochani. W tym roku ja osobiście już zrobiłam podsumowanie całego roku mojego, jakie sobie cele stawiałam, jakie cele osiągnęłam, nowe projekty zaczęłam, nowe projekty, które są przede mną. Chciałabym definitywnie podziękować ludziom, którzy byli w moim świecie w tym roku. Ci pozytywni i ci negatywni, gdyż od jednych i drugich dostałam coś. Dlatego dziękuję Wam, kochani, z całego serca za to, że weszliście w moje życie, w mój świat. Jeśli to było nawet z ułamki sekund, mimo tego dziękuję Wam. Chciałabym jeszcze coś zrobić dla ludzi w tym roku, gdyż 24 grudnia mam urodziny. Chciałam coś zrobić dla ludzi, którzy potrzebują szansy wsparcia. A pracując jako terapeutka, wiem, że dużo ludzi jest takich na świecie i się po prostu nie odważą powiedzieć. Albo szukają i szukają, szukają, nie dostają. Albo dostają, albo nie dostają tego właściwego. W każdym bądź razie wiem jedno. W tym roku chciałam, z tego względu, że jeszcze mam parę dni wolnego od pracy, chciałabym zaproponować z mojej strony trzem osobom uzdrowienie. Uzdrowienie <laughs> style me, <laughs> mój styl. Nic nie oczekuję w zamian, gdyż mam wszystko, moi kochani. Mam wszystko, co potrzebuję, a co jeszcze nie potrzebuję, to jeszcze jest przede mną. To jest droga, przygoda, którą zdobywanie tego jest wspaniałym uczuciem. I dlatego chciałabym uzdrowić trzy osoby jeszcze w tym roku. Piszcie, gdzie są potrzebujący, albo myślicie, że są potrzebujący. Piszcie pod tym wideo, komentujcie, kto potrzebuje. Ja z tych osób wybiorę trzy osoby. Wiem tylko jedno, serduszko, że jeśli ktoś powie, przyda mi się, albo nie zaszkodzi, to definitywnie nie jesteś tym człowiekiem, który jest w potrzebie i potrzebuje dokładnie te uzdrowienie pomocnej ręki. Więc scrolluj dalej i nie komentuj po prostu. <laughs> Rób swoje, ale nie zostawiaj żadnego tu komentarza, gdyż są ludzie naprawdę, którym zaszkadza to, że inni biorą ich szansę, bo mówią, nie zaszkodzi mi. <laughs> Zaszkodzi dla innym. A więc szable do boju, ręce w dłoń, piszcie, kto jest chętny, kto nie jest chętny. W sumie 3 osoby chcę wybrać. A jak wyjdzie w rzeczywistości, pożyjemy, zobaczymy. So, kochani. I tymi słowami będę kończyła. Dziękuję Wam. Dziękuję, dziękuję Wam za uwagę. I wspaniałości.